O, wziąłem ci ja do ręki książkę, co jest o wikińskiej kobiecie. No. I nie jest to Lagerta Tarczowniczka. Mało tego, tak, bohaterka, bohaterka wiedzie swój poczciwy żywot w Norwegii w wieku dziewiątym. W drugiej jego połowie. <laughs> To jedno. W świecie trudnym, jeszcze w tym jego, w tym jego zakątku, w którym te, te warunki życia są jeszcze trudniejsze. I tak sobie myślę, to jest książka o szczęściu. To jest książka o szczęściu, o umiejętności przeżywania szczęścia. Ponieważ życie nie oszczędza głównej bohaterki, a jednak ona kroczy po tej jasnej stronie. Chciałem powiedzieć ulicy, no ale ileż tam było tych ulic. W każdym razie kroczy w słońcu. Obija się, boleśnie się obija. Brnie w błocie i w śniegu. Ale w jej wnętrzu świeci słońce. I to jest niezwykłe. A, hmm. Kiedy przyznałem się do tego, że, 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 że znam taką autorkę, a pewien znajomy wiking, a może on nie jest wikingiem? Może on jest weletą? Weletem? O tak! Mhm. Był przekonany, że jest historyczką, mówię o autorce. No ale na okładce przeczytałem, że jest z wykształcenia teatrolożką. Nie ma to znaczenia. Podobno północną drogę cenią także Skandynawowie, bo o nich rzecz traktuje. Więc Elżbieta Cherezińska jest autorką wyjątkową. Tak myślę. Tym bardziej, że, że kolejna część drogi, północnej drogi jest pisana z perspektywy kobiety o mrocznej duszy. A kolejna jeszcze hmm, samotnego wśród swoich, obcego wśród swoich, czyli, czyli misjonarza. Misjonarza na dalekiej północy.
Gadu, gadu. Wiecie, naprawdę, nie, nie każdy mieszkaniec północy <laughs> musiał być krewnym Ragnara, Ragnara Lodbroka. Chociaż teraz gdziekolwiek spojrzę, nawet dzisiaj byłem w bibliotece, sięgnąłem po książkę i tak. I znowu Ragnar Lodbrok. Gościu, zaczynasz mi działać na nerwy. Nie. Saga Sigrun. Ta książka mnie poruszyła. Elżbieta Cherezińska. Saga Sigrun. Część pierwsza cyklu Północna Droga. Ja jestem Sigrun, wdowa po Reginie, matka Björna i Gudrun, córka Apalwaldra. Jestem w jesieni życia. Opadły ze mnie liście, kora nadkruszona. A jednak pień nie zmurszały, wciąż trzymam się prosto. Może korzenie, którymi wrastałam w tę ziemię, bez pośpiechu, powoli, są aż tak rozległe, że wciąż mnie w niej trzymają, choć już nie ma po co. Soki krążą we mnie. Coraz wolniej i wolniej. I nie wiem, czy dostrzegę chwilę, gdy ustaną. Więc stoję. Czekam, aż mgły opadną, wtedy mój syn jedyny znajdzie drogę do domu. Co dzień patrzę w stronę fiordu, lecz mgła wciąż trzyma się mocno. Wokół mnie pędzą wichry, śnieżyce i burze, a ja stoję bez drgnienia. Liście straciłam dawno, więc po cóż się lękać? Z wiosennymi wiatrami przylatują ptaki. Tulę je do wyschniętych piersi, kołatanie serduszek coś mi przypomina. Dotyk lekkich piórek ogrzewa palce jak niegdyś dotyk żywych. Chyba ściskam je zbyt mocno, bo szamocą się i kwiląc uciekają. Widać czasy, w których wszystko, co żyło, lgnęło mi do łona, odeszły bezpowrotnie. Mój ojciec nie miał synów. Hołubił mnie. Odkąd stanęłam na nogach. Zwoził z wyprawy najdelikatniejsze futra, najpiękniejsze błyskotki. Każdej wiosny po pierwszej pełni księżyca ofiarowywał mi pierścień. Gdy wydawał mnie za mąż, miałam ich szesnaście. Byłam jasnowłosa, a on mawiał, że moja twarz to klejnot oprawiony w złoto.
Apalwaldr był wielkim wojem. Król mianował go jarlem, zawsze przewodził Tingowi. Mawiał, że męża sama sobie wybiorę, ale tylko spośród tych, których on wyznaczy. E, matka śmiała się, że ojciec cofnąłby czas, by sam mógł nim zostać. Gdy dorastałam, po każdej zwycięskiej wyprawie wołał mnie na ucztę i stawiał na ławie. Pokazywał swoim wojom, wołając: oto mój rodowy pierścień, ten go włoży, kto dwakroć bardziej niż wczoraj zasłuży. A im błyszczały oczy i zęby i ze śmiechem przezwali mnie jutro. Matka, kobieta cicha i praktyczna, wyuczyła mnie wszystkiego, co powinnam umieć. Snucia przędzy, tkania szycia, warzenia piwa, gotowania strawy. A, pokazywała zioła, które leczą rany i spędzają gorączkę. Hm. Najbardziej lubiłam tkanie i zdobienie koszul. Cieniuteńką igłą haftowałam głowy jeleni splecione tak, by zawsze w górę patrzyły. Rękawy ojca koszul wyszywałam w cieniutkie węże, tak cieniutkie, że ledwo oko mogło odróżnić, gdzie głowa jednego, a gdzie ogon. Gdy Apalwaldr miał płynąć na północ, na wyprawę długą i żmudną, uszyłam mu koszulę podbitą od środka najdelikatniejszymi futerkami zajęcy. Płakałam z igłą w ręku, tak bałam się o niego. Na każdej skórce zajęczej wyhaftowałam znaki ochronne, najsilniejsze runy, a potem tak je do materii przyszyłam, by ich widać nie było. Nie chciałam, by ojciec je zobaczył. Zwykł mawiać, że nie zaklęcia, lecz tarcza chroni wojownika. A ja wiem, że i tarcza go chroniła, i moja żarliwość. Więc zdobiłam tamtą koszulę, haftując głowy smoków i wilków, a oczy ich i kły wyszyłam, nawlekając zamiast nici swe włosy, by lśniły jak złoto. Ojciec wrócił z wyprawy cało, choć trwała dwie wiosny. Przywiózł łupy niezwykłe, futra białych niedźwiedzi, fok, renów i srebrzystych lisów i wilków i przywiózł Brankę. Była drobna, ciemnooka, skośnooka. Była drobna, ciemnowłosa, skośnooka, policzki miała okrągłe i błyszczące, cichutka. Długo nic nie mówiła, nie znała naszej mowy. W swoim kraju była żoną władcy, którego mój ojciec pokonał, ale jej mąż miał sześć żon, więc nie było jej lekko. Matka dokuczała Brance, nazywała ją foką, szturchała i złościła się, że ta niewiele rozumie, ale ja pokochałam ją od razu, gdy zobaczyłam, jak troskliwie pierze odzież mego ojca w rzece, jak tkliwie ją suszy i delikatnie składa. Zaczęłam uczyć foczkę naszego języka. Była łagodna i zdolna, pojmowała szybko, choć nigdy jej mowa nie umiała być dość dźwięczną, dość twardą. Uczyła nas szycia skór i futer, tak jak to robią na północy, w jej kraju.
Towarzyszyłam Foczce stale. Była niewiele starsza ode mnie i miłą mi była jej obecność przy boku. Z braku siostry i innych rówieśniczek. Ech. Latem łapała mewy w sidła. Patroszyła je, by wyciągnąć z nich sine włókna przełyku. Przyglądałam się temu z odrazą, prosząc, by wyjaśniła, na co jej ptasie wnętrzności, ale ona tylko śmiała się i mrugała oczami. Truchła mew rzucała psom, więc wkrótce łasiły się do niej wszystkie. A matka przezwała ją psią siostrą. Suszyła mewie przełyki na wietrze, aż zrobiły się z nich cieniutkie, twarde sznureczki. Wtedy spytała mnie, czy jej pomogę, i zaczęła je gryźć, częstując mnie z uśmiechem. Zwymiotowałam z obrzydzenia, patrząc, co robi, i uciekłam. Nikomu nic nie powiedziałam, bo bałam się, że ojciec odtrąci foczkę, gdy dowie się, że ta żuje ptasie wnętrzności. Unikałam jej potem długo. Po pewnym czasie foczka przyszła po mnie, łagodna i uśmiechnięta jak zawsze, i zabrała mnie do swojej izby. Nauczę cię szyć buty, powiedziała i zobaczyłam rozłożone wszędzie skóry focze. Patrz i zapamiętaj. Więc patrzyłam zaczarowana, jak układa podeszwę ostrym włosem w stronę palców, żeby się nie pośliznął. Jak wszywa suszoną trawę między warstwy skóry, żeby go ogrzała. Jak delikatnie nakłuwa dziurki w dwóch warstwach podeszwy osobno i zaślepia je cienką nicią. To mewa, powiedziała z dumą, pokazując na tę nić. Powstały z tego buty zimowe, jakich dotąd nie widziałam. Ciepłe i lekkie, a tak dopasowane do nogi ojca, że aż dziw, iż ich wcześniej nie mierzyła. O, tu moja miara, <laughs> pokazała na swoje czoło, śmiejąc się jak zwykle. Ojciec zabrał te buty, idąc na następną północną wyprawę. Gdy wrócił, podarował foczce ciężki srebrny naszyjnik i posadził przy sobie podczas pierwszej uczty. Wielu z jego najlepszych wojów nie wróciło do domu. Zamarzli w śniegach północy. Nie mieli butów szytych ścięgnem mewy.